Dobra, wyskakuję, nic nie kupujemy, bo jesteśmy wypocuchy.
Tylko uważajcie, nie wpadnijcie do wody, bo tu chyba są...
E? Co jest, kuźwa? Halo?
Halo?
O kurwa.
Halo?
O kurwa.
Nie mogę.
O Gosia to skoczy. Ja pier...
Weź Gosia, wskocz tam, bo...
szybko poszło. Szybko poszło, ale to nie było pokazane w ogóle, nie?
A,
Ja pierniczę.
a, co się stało?
Nie mogę.
Ale to było szybkie.
To, to, ale speedruna zawaliliśmy, no.
Dobra runda, wygraliśmy?
Wydaje mi się, że jakbyśmy byli w kategorii speedruna najszybszej śmierci, to moglibyśmy wygrać. Lecimy znowu na tę samą planetę, tylko teraz chyba nie ma deszczu, więc chyba możemy chodzić. Chyba, chyba będzie git. Wydaje mi się, nie wiem.
Proszę, nie zgubcie mnie. Nie zgubcie mnie.
O, jest git, jest git. Można iść. Dobra, to idziemy. Ej, dobrze działa ta gierka.
O.
Wcześniej na modach było źle. Następną kupimy radio. Ale Gosia, masz strój.
Ja pierniczę. Nie, uważajcie, nie wpadajcie do wody.
Jaki mam strój?
Żaden.
O, szkoda, no to zaraz...
Żaden. Zielony.
A, zielony, no to fajne. Dobra.
Mój ulubiony.
Mój ulubiony. Poinstalowałem jakiś przez przypadek mody na jakieś nowe moby i nie wiem, co one robią, więc będzie śmiesznie.
Zobaczymy. Na razie nie wpadnijmy do żadnej wody, to jest najważniejsze.
No. Placówka zwykła, o dziwo.
O. Uuu, dobra. No to jak najbardziej. Chodzimy i skanujemy.
No. Ta, prawy przycisk symulator.
Mir zeskanu...
Ja ci dupę zeskanuję, co?
Skanujesz mi dupę?
Dobra, właśnie. Jezu, myślałem, że to mopa, to jakaś rura. Nie mogę.
O, it's locked. O, key.
O, dobra, fajnie, fajnie.
Mam kluczyk.
Okej. O, zamklokowane, dawaj. Debil, o.
Ja pierdolę.
<laughs> O, mamy to, to.
Dobrze dogadujemy się idealnie.
Nie, nie wyciągaj tego, nie wyciągaj tego. Bo to, bo będą moby.
Ale dlaczego?
To można na koniec, to można na koniec.
No. Bo moby się pojawiają i wtedy się na ciebie agrują częściej. To pamiętam.
No bo po prostu no, wyłączamy, włączamy światło w placówce, więc jakby no...
A no, jeszcze dodatkowo, faktycznie, no.
Bo to generator jest, więc tu jakby generator później.
No na końcu, jak będziemy uciekać, jak tam będziemy musieli dopełnić.
Tak, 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 tak.
Halo, halo, nikogo tu nie ma.
Uuu, uuu.
Uhu, echo, echo, echo.
Dobra, tu na go, to, to tylko do góry mamy, tu reszty nie ma.
Co to?
Co tam?
Co to, co? Jakaś mina, ale nie wiem, co robi.
A, to, to teleport, teleportująca, ta jest akurat teleportująca.
To wchodzę.
O kurwa, zniknął. O, klucz kolejny.
Halo? Daleko mnie nie teleportowało.
Halo?
No są...
A mnie mi nie działało.
Bo ma na czerw...
Klucz ko...
Halo, Gosia?
Zniknęło ją.
Aha, tak po czasie. Ciekawe.
Tak.
Bo ona odeszła, co?
E, dobra, ja mam klucz kolejny w razie...
Dawaj, no.
A, ja tylko zobaczę, czy gdzieś mogę przejść i niczego wykorzystywać.
Dobra.
No najczęściej tak się da, nie?
No, chyba, chyba... No, bo, no właśnie często, ale patrzę, że chyba... Boże, tu nic nie ma, dobra, musimy iść tam.
Chyba tu nie.
Ja pierniczę, zgubiłem się.
Ale gówniany seed nam się wygenerował.
To...
Chyba najgorszy, jaki miałem kiedykolwiek. Nie, no najgorszy to może nie.
Jeden z gorszych.
No. No i fenomenalny początek Lethal Company w sumie, tak sobie myślę, mamy.
No.
Najgorsi gracze. O ile zakład, że gościa nie żyje?
<laughs> Może tak być, że spadła już.
No, a może ją teleportować na przepaść?
Nie, nie może.
A.
Musi do miny teleportującej drugiej.
Aha, bo to tak działa, że to jest jakby taki teleporter jak, nie wiem, w portalu na przykład, dobra.
Dobra, mamy to.
Okej, jesteśmy gdzieś dalej. Ale to jest Fire Exit.
Ja pierdolę, wystraszyłem się.
No właśnie, ja trochę też, a byłem dalej. To jest Fire Exit, tylko nie wiem, czy ja nie mam mimików wgranych.
Poczekaj, bo tu jest, dru- tu jest drugi.
To...
<laughs>
<laughs>
Kurwa, nic nie widzę tutaj.
Ja też, ale gówno!
O chuj.
Chuj, zgubiłem się! Zgubiłem się!
Ja też.
Pomocy! Nie wiem, gdzie jestem! Nie mogę skanować! Czemu skanowanie nic mi nie pokazuje? Pomocy jest! Udało się, dobra.
To jakiś zbugowany, zbugowany ten pokój chyba.
Nie, może to przez ten gaz, bo ten gaz tak robi. Nic nie widać.
A kurwa ma.
Trzeba wy wyłączyć ten gaz. Tylko nie wiem, gdzie jest ten... Yy... To do... Co, coś słyszałem. Coś słyszałem.
To?
Kogoś, coś, jakieś pyknięcie.
Wszedłem.
Nie wiem, czy to mina była, czy... Kuźwa, nic nie widzę znowu.
Nie wiem. O chuj, prawie spadłem.
Czy... Kurde, no nic tu nie widać. Nawet nie wiem, czy mogę skakać, czy tam jest to, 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 to rusztowanie, czy jak się nazywa.
No.
Widzisz to?
Chyba nic nie widzę.
Ja też nic, nie skacz.
Nie, nie, skaczę, idziemy stąd, dobra.
A wyłączyłeś to?
No nie, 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 ja...
A to mi się wydaje, że to z drugiej strony będzie... Jezu, ale... Jaka gazownia, no. A da się to przeska... O, czekaj. A, to seki.
Ja pierdolę.
No, nie.
Krystyna z gazowni, weź wyłącz te dymy.
No. Boże świe... O, oto ta mina.
Nie wiem, czy nie słyszałem jakichś kroków.
No, nie, no Gosia to na tysiąc procent nie żyje.
Halo? Albo Gosia wyszła po prostu z placówki i czeka na nas.
Ty, a ja mam pomysł w sumie. Możemy zrobić coś takiego, że pójdziemy tym Fire Exitem w sumie, chodź.
No.
Z zewnątrz. No bo w sumie...
Już to myślałem.
W sumie to jest przejście z drugiej strony, a druga sprawa, no to będziemy pewni, które to jest mimika, które nie. Jeżeli jest, bo ja nie wiem, czy mam zainstalowane. Wydaje mi się, że może być. Ej, czy ja zainstalowałem moda na nie... A nie, myślałem, że na nieskończoną kondycję. O! Gdzie on jest? O. Wow, w końcu coś. Halo?
Halo?
Tu jestem, halo?
Co tam? Co tam ciekawego znalazłeś?
Eee, silnik. Idę go od razu wyciągnąć na zewnątrz.
O. A.
Się... Nie, dobra. Fizyka była. Halo? A tam dalej jeszcze powinny być rzeczy.
A to ten silnik...
Dobra, jest git. A, fajnie tak wrócić, bo wiecie, ja generalnie...
Czy jeszcze tutaj...
Czemu zdradziłeś gang?
O to?
Nie wiem, jakiś. Halo? Nie ruszaj się.
Jaki gang? O kurwa. To strzelaj, dobra.
No, przeproś, przeproś, przeproś.
Nie.
Słychać teraz.
Nie.
Nie działa. A, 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 bank.
Zabiły. A.
A czemu to jest na oddzielny... Co? A!
A.
A!
<laughs> Chyba to już wiemy, gdzie Gosia poszła.
Ha! Ha!
Halo, halo.
Halo?
O.
O, o. Co to?
<laughs> To, to twój głos był.
Co to było? Ale czemu?
<laughs>
Czemu? Nie, e, e, jak tak się śmiejesz, to się zastanawiam, czy to jest znowu odtwarzane.
Nie, no to w, w, ten. Okej.
Dobra, chuj, spierdalamy stąd. Chodź, mam rewolwer, wygramy to. Wszystko już.
Dobra, <laughs> spierdalamy, bo nie będę...
No bierz te, te, co tam zostawiłeś.
O kurwa.
<laughs>
Co?
No słyszałem to o kurwa i to chyba było z tego, z tego.
Co ty gadasz? Nie,
No słyszałem to o kurwa takie. No. Ale dziwne to. Ej, ale fajne.
Powiem tak, ja bym się, ja bym się poświęcił, słuchaj, nie?
Nie poświęcaj się, Kruszym, bo Gosia nie żyje. Ja nie będę sam tutaj łaził.
A.
Chodź. Musisz ze mną zostać. A, no dobra, to w sumie ja zaniosę, robię speedruna i do ciebie wrócę.
No. Bo chciałem tam wejść i zobaczyć, ale tam jakiś potwór jest na samym wejściu.
A, ja nie widziałem go, okej.
Znaczy, bo on jest za drzwiami prawdopodobnie, bo on gadał twoim głosem.
A. I twoim też. No, dobra. Kurde, ale fajne, że ten Lethal Company mu daje możliwość modowania i można sobie tak fajnie zmodować tę grę. Jest naprawdę super. Dobra, szybko robimy speedruna.
Uważaj.
Co, coś...
Uważaj tylko, że nie, nie, nie wpadnij w wodę, nie?
Aha, bo tu jest też woda. Gdzie ona jest?
No bo było albo nie?
Nie, to na poprzednim. Dobra, chodźmy jeszcze po tamto jedno.
No pójdę, może zobaczę, co tam z tym kluczem.
A jak chcesz. Co to?
Jak coś.
Nie, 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 nie. Co to? Hmm, ciekawe, czy Kruszym żyje. <laughs> Gosia? Okej, dobra, rozumiem. <laughs> Okej, to, oj, to, to odlatuje. No cóż. <laughs> To było nawet śmieszne.
Nie wiedziałam, co to jest.
Ogólnie Mimic Fire Exit, no.
A co się stało? Co Gosia skill issue?
Otworzyłam drzwi, bo chciałam wyjść i coś mnie zabiło od razu.
A, bo są mimiki i musisz...
A, no.
No ja nie wiedziałam.